Lubię śpiewać. La, la, la.
Ej, voolkan.
No.
Śpiewaj.
Mogę śpiewać już.
No to dawaj.
Olewam rząd, mandaty drogowe, dealerów, maklerów, fakty honorowe i jeszcze wąsacza olewam na zdrowie, prymasa w lampasach, komuchy nie lubię. Tylko na tobie naprawdę mi zależy, tylko ciebie naprawdę potrzebuję. I kiedy, kiedy znikasz, kiedy ciebie nie ma w powietrzu, czuję, czegoś mi brakuje. Ty, teraz uwaga, bo jest takie coś chwila, nie?
To się nazywa przejściówka.
Dokładnie, przejściówka U S B, taka nie? Ludzie mówią, że jestem pijakiem, chodnikowym, równym chłopakiem. Ludzie mówią, że nie ma... Kurczę, tu się pogubiłem, ty. Bo ja to mówię z pamięci, nie?
Że nie trzymam tonacji.
No właśnie.
Ale to sobie tekst włącz, ej. Cii.
Wojownika, chcę zjeść twoje serce, chcę mieć w tobie przyjaciela. Poczuć coś, poczuć coś, coś ci dać. Oh yeah, chcę ci powiedzieć I love you, I love you, I love you, I love you.
Hey, wake up.
Oh yeah, nie jestem mądry, I love you, I love you, I love you. Oh yeah, nie jestem dobry, I love you, I love you, I love you, I love you.
Hey, wake up.
Oh yeah, <laughs> chcę ci powiedzieć I love you, I love you. No i to już, już tylko tyle znam, panowie.
Ale trzech minut nie było.
No jak nie, minuta dwadzieścia osiem, dziękuję, tyle ode mnie.
Dajesz dalej, dalej jest fajny tekst.
To był wulkan emocji.
No dobra, to może weźmiemy to pod...
User disconnected from your channel.
No była minuta dwadzieścia osiem tutaj mam, co nie? Ja to śpiewałem z pamięci, mój drogi.